To jest Flash technologiczny. ChatGPT Ci tego nie wygeneruje. Brute force nadal na topie. Honeypot RDP założony przez kanadyjsko-amerykańską firmę GoSecure zebrał w ciągu 3 miesięcy 3,5 miliona wejść z 1,5 tysiąca adresów IP. Próby włamania polegały głównie na atakach typu brute force, a najczęstszą nazwą użytkownika był admin i jej odmiana. Co za niespodzianka! Swoją drogą honeypot to taka pułapka na hakerów. Zakłada się ją, żeby badać metody ataków, a w efekcie móc poprawiać zabezpieczenia. Fałszywe Cisco, prawdziwy problem. 1,5 miliona dolarów, 6,5 roku więzienia. Tyle grozi przedsiębiorcy z Florydy, który sprzedawał fałszywy sprzęt Cisco w USA. Firmy podległe oszustowi importowały z Chin i Hongkongu stary, zużyty, niskiej jakości sprzęt sieciowy i po drodze modyfikowały go, oklejały tak, żeby wyglądał na nowiutkie i legitne Cisco. A o tym, że w sieciówce wygląd to nie wszystko, bo znacznie bardziej liczy się performance, funkcjonalność i bezpieczeństwo, szybko przekonali się ci, którzy skorzystali z usług pana z Florydy. Podobno trzeba się cieszyć, jak cię kopiują. Ciekawe, co na to oszukane firmy i sam producent. A po prawdziwe Cisco, wysokiej jakości sprzęt sieciowy, zapraszamy do Grandmetric. Chcesz więcej fleszy? Subskrybuj nasz kanał. Outlook zablokowany. Mieliście niedawno problem z Outlookiem? To mogli być haktywiści. Grupa Anonymous Sudan przyznała się do przeprowadzenia ataków DDoS na serwery Outlooka, co miało spowodować dotkliwe przerwy w działaniu usługi na całym świecie. Microsoft utrzymuje, że to zaledwie usterka techniczna. Kto mówi prawdę? To się okaże, bo Anonymous Sudan zapowiadają, że mogą zhakować dowolną amerykańską firmę. To wszystko w dzisiejszym flashu. Do zobaczenia następnym razem i stay connected.